Cześć, z tej strony Blaszak i witajcie w kolejnym odcinku z Sarajewa. E, więc tak, e, niestety najpewniej nie ma teraz intra, ale jeżeli jest to... Więc tak, jesteśmy po... raczej nie po intrze, e, ale nie wiem, może ogarnąłem, ale myślę tak. Myślę, że raczej nie. Więc tak, jak widzicie, mega, ale to mega dużo zmieniło się. Może i minęły zaledwie dwa dni, ale tu ile spędziłem na tym serwerze czasu, no było bardzo dużo. Po pierwsze, mam mnóstwo diamentów, czyli set diamentowy, który sobie już zrobiłem na protection. Protection. Po drugie, yy, mam perfect kill off, chociaż to mieczy nie ma najlepsze. To są pierwsze rzeczy. Tutaj jest enchanting combata, z którego korzystam. Tutaj jest moja papuszka i, i, i mój kotem. O tu. E, z wiedźmy. E, z chatki wiedźmy. E, w dodatku mam portal do Netheru, ale to raczej wiecie. I to. I możecie się zastanawiać, co to jest. Można powiedzieć, że to jest tak jakby mob grinder. Otóż, ja sobie odpalę flya. Fly. A, bo ja mam włączonego. Fly. I pokażę wam w ogóle, na jaki sposób to tak w ogóle działa. Tak. To jest tylko jakby ekspiarka tylko pająków i creeperów, ponieważ nie potrzebuję innych potworów. A szkieletów to zobaczycie za niedługo. I polega to na tym, mm, że jest tutaj mnóstwo, w ogóle na samą tą ekspiarę poświęciłem ponad cały dzień, bo no, cały dzień poświęciłem na y, zdobycie materiałów na nie, trapdoorów, których jest tutaj mnóstwo, y, żeby spełniły się tylko creepery i pająki, bo one są na tyle niskie. Mnóstwo trapdoorów i bloczków, więc samo to zbieranie zajęło dosyć długo. E, potem musiałam to budować i tak. Tutaj na samym dole są hopery, do którego te moby wpadają. Ja mam fly, więc nie dostanę obrażeń od upadku. I tutaj jest taki bardzo fajny zegarek. Tam jest taka awczarka. E, ten zegarek polega na tym, że e, tutaj stone slaby chodzą sobie w tą i w tą. I w ten sposób mm, tutaj hopery. Nie, szczerze nie jestem najlepszy, ale no jeżeli ktoś zna się na redstone, to raczej wie, na czym to polega. To jest po prostu taki zegarek, ale wolniejszy, który przychodzi tutaj do hopera, potem do obserwera i wylewa się co jakiś czas woda. A następnie tu się spełnią moby. No moby się spełnią, a potem sobie, na przykład załóżmy, jestem creeperem. Oj. Mm. Okej. O, wszedłem. No sobie się respię. Jestem creeperem. Nie chcę spadać, bo to jest chyba dosyć normalne. I wylewa się woda. Ja sobie spadam tutaj.
Ja następnie spadam tutaj i tu jest taka odległość, że zawsze ginę. Następnie gunpowder i te rzeczy yy, lecą sobie do skrzynki i mam tyle gunpowdera. A to wyobraźcie sobie, nie wszystko. Yy, I po co mi tyle gunpowdera? Bo oczywiście póki co nie ma elytr, więc no póki co nie potrzebuję tyle gunpowdera w końcu. Otóż yy, T N T do wybudow-, wy-, wydobywania netherite'u. Yy, netherite w sumie chciałbym sobie zdobyć na tym odcinku, takim zobaczycie sobie. Yy, oczywiście ta ekspiarka, znaczy to nie jest moja autorska ekspiarka, yy, ale wpadłem na pomysł taki jakby, żeby zrobić ją yy, na podstawie tego, yy, że taką samą ekspiarkę ma Kombat. Zrobił tą ekspiarkę. Mi się na początku nie chciało, za to on zainwestował i teraz ma bardzo dużo rzeczy. Ma full netherite'owy set i w sumie prawie wszystko perfekt. Ja póki co mam tylko kill off, ale przynajmniej on jest perfekcyjny. No, dużo na niego pracowałem, ale już się udało. I właśnie, mam mending. Mending znajduje się w mojej wiosce, yy, ale nie chcę wam pokazywać jak coś, nie wiem, jeżeli ktoś by chciał używać mojego villagera, chociaż każdy ma już mending na serwerze, ale mimo wszystko. Yy, więc tak tutaj te stringi tutaj wylatują. Yy, I tak, kolejną rzeczą, przepraszam, że tak podlatuję sobie na flyu, jest to, że wyrównuję tutaj teren, żeby tutaj zrobić tą w końcu, no tą świątynię. O, wiedźma. Wiedźma, wiedźma, wiedźma. Najlepszego to ja miecza nie mam, bo nie mam sharpnessa, ale mam looting na nim, więc to jest najważniejsze. Ale to jeszcze ten, ekspiarka. Yy, ekspiarkę robi Tolo. Tak samo jak ostatnio w serwerze możecie pamiętać piglinów, tylko wtedy były pigmeny, tylko teraz są zombifikowane pigliny. Ale jak coś, mam tutaj spawner mm, szkieletów, który pewnie za niedługo zrobię ekspiarę. Może to nie będzie jakoś dużo expa dawało, ale zawsze jakieś fajne łuki. Yy, I tak to w sumie wygląda. Yy, tak to wygląda. Możecie sobie zobaczyć moje itemki. Tyle mam. Mam dosyć oczywiście bałagan. Jeżeli was interesuje w ogóle, jakie mam itemy. Tutaj jest Sweeping Edge, dużo magma creamów. No i jeszcze zostanę trapdory, bo za dużo wydobyłem. Tutaj jest mnóstwo T N T, które wykorzystam właśnie sobie do ee, wykopywania netherite'u, a bardziej takiego wybuchania, a potem wykopywania. I co? Jeżeli mam wykopać netherite, to, to muszę sobie zrobić trochę, mm, trochę yy, potek. Więc no, to jest minus, znaczy nie chce mi się robić potek. E, dobra, tu miałem gdzieś... To... O, mam szkło. No a czy ty możesz? Dobra. I zrobię sobie trochę buteleczek.
O tyle. Ja tutaj mam jeszcze zaległe. Raz, no to jest gdzieś. Dobra. Mam pięć tego. O, villager, ale takiego nie potrzebuję. Rybaka. Eee, I tak, czekajcie, bo może sobie coś zenchantuję. A, jeszcze Ender Chest. Tak wygląda mój Ender Chest. Mam tutaj już dwa te takie skrapy. Eee, czekajcie, co ja chciałam sobie zrobić? To jest Helmet Protection cztery. Czemu ja go nie mam na sobie? Tu Respiration. Protection cztery założę. E C. Eee, I teraz bierzemy sobie na budki. Bodajże tak. Tak, tak. Na budki. No. Dobra. Unię zrobię. Mm, Protection cztery. Oj, podoba mi się to. Ja tutaj mam Unbreaking. Dobrze. E, tylko potrzebuję sobie ogarnąć lapis. E, e, e. Protection cztery. Dobra. E, Protection cztery, to teraz sobie połączę to w kowadle. Przy okazji sobie naprawię. sześć. dziesięć, no to sobie tak zrobię. No i mam już perfect buty, oprócz mendingu, którego sobie jeszcze dorobię. Tu no mam perfect. Wszędzie mam perfect, znaczy w miarę, bo oczywiście tutaj można jeszcze dodać respiration, yy, a tutaj jeszcze feather falling cztery. Yy, ale póki co mm, tego nie zrobię, znaczy poszukam sobie pewnie u villagerów i mending i oczywiście netherite, mm, którego sobie ogarnę. Yy, dobra, buteleczki mam. Myślę, że takie pięć wystarczy mi potek. Ja sobie tam będę, myślę, że przez ten czas wystarczająco wydobędę netherite'u, no chyba że będę miał niestety nie farta. No i wtedy myślę, że zrobię timelapsa, kiedy to będę robił, bo nie ma co. Będę na przykład dawał takie wtedy, kiedy wydobędę. Myślę, że to jest dobry pomysł. Dobra, yy, więc tak, włożę sobie to tu i wezmę sobie netherworty, brodawki inaczej. Jak widzicie, też mamy tekstur packa, yy, na przykład takiego serwerowego. On jest spoko o tyle, że widzę skina, chociaż nie mam zbroi. Znaczy mam zbroję. Dobra. Yy, Potem daję sobie tak. Magma Creama. Hop. I jeszcze daję sobie redstone. To mogę sobie odłożyć. Jeden redstone wystarczy. A.
Dobrze, yy, to sobie odłożę te rzeczy. A jeszcze piasek, to może sobie trochę T N T porobię. Dobra. I redstone. W ten sposób w sumie jestem gotowy do akcji i zrobimy sobie timelapsik. E, lubię robić sobie timelapsy, jakaś muzyczka. No, ale tak to wygląda. E, tylko gdzie były te po... Oj, lag. Mm, ja pewnie będę sobie w, e, w tym czasie, nie wiem, gadał z kolegami na Discordzie. No ja nie mogę, lagi, serio. No. One chyba powinny się uspokoić zaraz. No ale zobaczymy, jak to będzie. No! A, dobra. Eee, jakby coś, to u Fishing Roda mam takie z takiej fajnej wioski. Eee, na takiej pustyni, to jest na datapakach. Eee, bardzo fajne. Dobra. Dodamy sobie to. No, dobra. Eee, no ja nie mogę, co za lagi. Zniknęło. X D. Dobra, tutaj sobie odłożę. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, wiecie co? Ja chyba mimo wszystko sobie trochę przyciszę tą muzykę, bo boję się, że mnie nie słychać. Myślę, że było dobrze, ale wiecie, lepiej być ostrożnym. E, I co? I timelapsik i idę. Więc tak, jak widzieliście, trochę sobie nakopałem. No, jak na takie trzy staki nether, y, T N T to mi się niezbyt podoba, bo tylko trzynaście netherite'u, ale mam nadzieję, że będę miał lepszego farta. Pofarmię sobie tak przy okazji. Jak widzieliście, tam chciałem sobie, zcheatowałem sobie tą e, Flint and Steel, za co przepraszam, myślę, że nie masz takiej tej, jakby coś to mogę to oddać, znaczy zrobić i potem wyrzucić do lawy, ale myślę, że nie ma aż takiego problemu, że sobie zcheatowałem taką rzecz. I co? Yy, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Yy. Znaczy chyba taki krótszy, chociaż go dosyć długo w miarę nagrywałem. I co? Yy, cześć.